Non-violence w praktyce. Taka konferencja trochę na tego temu, ciąg dalszy tego, co żeśmy mówili wczoraj, ale może jakiś inny aspekt. W Ewangelii według świętego Mateusza jest rozdział osiemnasty, który, jak w większości egzegeci uważają, jest poświęcony wspólnocie. Jeszcze raz to powtórzę. Osiemnasty rozdział Ewangelii Mateusza jest poświęcony wspólnocie. Pozwólcie, że przeczytam tylko nagłówki poszczególnych fragmentów tego, co dotyczy wspólnoty. Zaczyna się ten rozdział o wspólnocie sporem o pierwszeństwo. Następnie są zgorszenia, później jest zabłąkana owca, później jest upomnienie braterskie, obowiązek przebaczenia i rozdział kończy się przypowieścią o nielitościwym dłużniku. Tak Mateusz chce mówić o wspólnocie. Bardzo ciekawe, bo w samym środku, pomiędzy właśnie sporem o pierwszeństwo, zgorszeniem, upomnieniem braterskim, obowiązkiem przebaczenia znajduje się taki malutki fragment w Ewangelii Mateusza, bardzo nam dobrze znany, o zaginionej owcy. O tej owcy, która jedna ze stu się zgubiła i pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć i idzie szukać tej jednej. Dlatego Mateusz umieszcza to w samym środku, dlatego żeby przypomnieć, że cała wspólnota chrześcijańska ma mieć taką samą postawę wobec małych i słabych i zagubionych, jaką miał Jezus. I to jest przedziwna prawda, którą nam ujawnia ta przypowieść w samym środku. Wiecie, też tak po dwudziestu latach stałego życia we wspólnocie coraz bardziej się przekonuję, że jest to naprawdę poważne wezwanie, żeby zobaczyć, że we wspólnocie nie tylko mocni są dla słabych, ale słabi są także dla mocnych. Oni są tu dla mocnych. Oni są po to, żeby ci mocni też coś doświadczyli. To jest bardzo trudna prawda do zaakceptowania, dlatego że jakby tendencja ego jest taką tendencją do trzymania się tylko tych e, mocnych, czy zwracania uwagi tylko na tych mocnych, a jakby nie myślenia albo myślenia innymi kategoriami o tych słabszych. I to jest tak, że jakby naturalna tendencja w takiej grupie przyjacielskiej jest taka właśnie, żeby bardziej przebywać z tymi, z którymi się rozumiem, z którymi jakoś rezonuję, z którzy jakoś mają moje poważanie. I w takiej grupie przyjaciół, w której są tylko ci, których lubię i których akceptuję i których szanuję, bardzo łatwo jest o taki ekskluzywizm i Sekciarstwo, takie przeświadczenie o własnej wyjątkowości. Dlatego przedziwne jest, że w każdej wspólnocie, w każdej wspólnocie e, zawsze jest jakiś trudny brat. Ja myślałem, że to tylko w Lubiniu tak jest. Ale się okazuje, że gdziekolwiek nie jestem na świecie, niezależnie od kultury, niezależnie od języka, niezależnie od tego, czy ta wspólnota powstała pięć lat temu, czy już tam istnieje od setek lat, zawsze, bez wyjątku, w tej wspólnocie jest jakiś trudny brat. I to jeszcze jest tak, że albo to jest jeden brat trudny, który jest trudny dla wszystkich innych, albo każdy ma swojego trudnego. Bo to też tak bywa czasami, że każdy mówi, że ma jakiegoś trudnego brata. On jest po coś. On jest po coś, żeby przede wszystkim pokazać, że jeżeli kochamy tylko tych, którzy nas kochają, to coś, cóż szczególnego czynimy. Jeśli potrafimy być tylko z tymi, którzy z nami lubią być, to co w tym nadzwyczajnego? Ale weź żyj tu, człowieku, całe życie, całe życie w miejscu, w którym spotykasz brata, który jest dla ciebie, nazwijmy to delikatnie, wyzwaniem w różnych przestrzeniach. No, on stawia wyzwanie. To jest właśnie wskazanie na to, co stanowi fundament tej praktyki duchowej w tej wspólnocie. Jeżeli wspólnota się gromadzi, czy zbiera się grupa tylko po to, żeby właśnie stworzyć takie kółko wzajemnej adoracji, to nie ma tam miejsca na doświadczenie ewangelicznej miłości. To jest tylko takie pielęgnowanie własnego ekskluzywizmu, w którym utwierdzamy się tylko w tym, że jesteśmy lepsi niż inni. Nie? Inni to jeszcze muszą się na nas, do nas wpatrywać, bo jesteśmy cichy, cisi i pokornego serca i uczyć się, jak to powinno się żyć. No właśnie nie. Właśnie sprawdzian tego, czy to jest autentyczne, czy ta praktyka, moja praktyka y, miłości ewangelicznej jest autentyczna, sprawdza się właśnie w tym bracie, którego spotykam, który jest dla mnie wyzwaniem. Miłość ewangeliczna, ona nie opiera się na ckliwych słowach i na wymuszonych uśmiechach i na mówienie, że wszystko jest w porządku, że jest cudownie, tylko opiera się na tym, co święty Benedykt kapitalnie zawarł w swojej regule w przedostatnim rozdziale o dobrej gorliwości, jaką mnisi mieć powinni. Jak się czyta ten rozdział, to sobie od razu człowiek pomoże pomyśleć, no tak, napisał siedemdziesiąt jeden rozdziałów, to teraz dobra gorliwość to będzie polegała na tym, żeby przestrzegać wszystkiego, co napisaliśmy w siedemdziesięciu jeden rozdziałach.
Być obowiązkowy, być punktualny, nie robić żadnych tutaj, być takim bardzo w porządku wobec prawa. Tak by nam się zdawało. A Benedykt mówi w siedemdziesiątym drugim rozdziale, po tych wszystkich wskazówkach, jak to życie wspólne powinno wyglądać i przebiegać, on mówi, że gorliwość, która powinna charakteryzować braci, to żeby znosić słabości swoje duchowe i cielesne z największą cierpliwością. Największą cierpliwością. Patientissime tolerare. To znaczy, żeby przyjmować swoje słabości i słabości mojego brata i znosić je z najwyższą cierpliwością. To jest bardzo poważne wyzwanie. To jest bardzo poważne wyzwanie, bo egoizm, jak już tu sobie powtarzamy wielokrotnie, już znacie to, egoizm jest bardziej spontaniczny niż miłość, dlatego miłość jest trudna. Dlatego miłość jest szybciej, łatwiej mi jest pomyśleć o sobie, niż pomyśleć o tym drugim. No i w tym rozdziale osiemnastym, zanim Mateusz przytacza przypowieść o zabłąkanej owcy, zaraz w tym zakończeniu, na, na samym zakończeniu tego paragrafu o zgorszeniach, Mateusz pisze tak. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie, albowiem Syn Człowieczy przyszedł ocalić to, co zginęło. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Tutaj jest me katafronezete, czyli katafrono, froneo to jest myśleć. Kata w dół. Myśleć w dół. Myśl ściągająca w dół. To jest pogarda. Czyli baczcie, żebyście o nikim nie myśleli w dół, tylko zawsze myśleli w górę. Szczególnie o tych, których się spotyka. Baczcie na to. To jest całkiem in-, co innego niż takie łatwe zdyspensowanie się od tego, no nie pogardzać, nie? Nie myśleć w dół. Kolejne wyzwanie, bo w społeczności ludzkiej naturalnie, spontanicznie, wobec tego, co już żeśmy sobie przed chwilą powiedzieli, można by powiedzieć egoistycznie, przychodzi nam jednych doceniać, a innych darzyć myślą ściągającą w dół. Nie? Co zatem? Jak, co zrobić w takiej, w takiej sytuacji? No bo z jednej strony to nie jest tak, że to jest mi obojętne. Ja czuję, ja mam emocje z tym związane. Ja czuję to w sobie. Ja się denerwuję na tego brata, on mnie wkurza. Nie? On mnie drażni. O, i tu sobie mogę wymieniać jeszcze inne rzeczy. To nie jest tak, że ja sobie mogę teraz uśmiechnąć, no dobrze. Nie myśl o nim ściągająco w dół. Jak to jest silne.
Nie, jak moje lubienie czy nielubienie jest bardziej dominujące niż takie myślenie nieściągające w dół, więc łatwo to przychodzi. No i co tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Czy Benedykt o tym wiedział, że tak może być? No wiedział. Powiem wam, że wiedział. W czwartym rozdziale reguły, w której mówi, jakie są narzędzia dobrych uczynków. Wśród jednym, jeden, jeden uczynek, który wymienia wśród wielu siedemdziesięciu trzech innych, jest omnes homines, omnes homines honorare. Szanować wszystkich ludzi. Bardzo ciekawe. Szacunek dla wszystkich. Omnes homines honorare. Szacunek y, jest charakterystyczny dla miłości. I szacunek jest czymś, co mi pozwala przekroczyć, zdystansować się od moich emocji, od moich nastrojów, od tego, czy ja go lubię, czy nie lubię. Ja zawsze go mogę darzyć szacunkiem, niezależnie od tego, czy go lubię, czy nie lubię. Zawsze mogę go darzyć szacunkiem, niezależnie od tego, czy mnie drażni, czy mnie nie drażni. Czy mnie wkurza, czy mnie nie wkurza. Szacunek mogę okazać mu zawsze. Święty Paweł w liście do Rzymian w rozdziale dwunastym mówi, jeżeli już ma być jakieś współzawodnictwo między wami, jeśli już ma być jakieś współzawodnictwo między chrześcijanami, to niech będzie w okazywaniu wzajemnego szacunku. Niech będzie w okazywaniu wzajemnego szacunku. Bardzo ciekawe, dlatego że ten szacunek okazywany wszystkim pozwala wejść na tą drogę niestosowania przemocy, czyli nie pójścia za tym, co jest tylko egoistyczne i co jest tylko w emocji. Bo emocje są jakie są, są dominujące, szarpią i one bardzo często dyktują także podejście do drugiego człowieka i bardzo często też właśnie nie tylko zaczynają się od tej myśli ściągającej w dół, ale prowadzą także do postawy, która jest od wykluczeniem, od, od, odsunięciem. Szanować wszystkich ludzi, niezależnie od preferencji personalnych. Szacunek mogę okazać zawsze, wszystkim. Lubić nie muszę wszystkich. Uff. To jest ulga, nie? Że jakby, jakby jeszcze nakazał tutaj jeszcze mówić, że trzeba lubić wszystkich. No weź tu teraz, człowieku, stań na wysokości zadania. No nie muszę lubić wszystkich. Nie ze wszystkimi muszę rezonować. Nie wszystkich, nie wszystkich muszę uważać za wybitnych, tak? Nie, nie muszę y, zakładać różowych okularów i mówić, że wszystko jest w porządku. Nie, ja mam prawo do tego, żeby niektórzy mnie denerwowali, mam prawo do tego, żeby niektórych nie lubić, ale to wcale nie jest prawo do tego, żeby ich nie szanować. Omnes homines honorare. Wszystkich ludzi szanować. Niezależnie od tego, kto kim jest, niezależnie od tego, kto co robi, lub niezależnie od tego, co kto zrobił.
Niezależnie od tego, co kto zrobił, szacunek jest widocznym znakiem, że to nie ja jestem sędzią mojego brata, ale Pan jest sędzią nas wszystkich. Ta przypowieść, którą Mateusz przytacza w samym środku rozdziału o wspólnocie. Spór o pierwszeństwo, już się ambicja zaczyna, nie? Już się kłócą. Już się kłócą. Zobaczcie, jakby, jakby zobaczyć dzieje apostolskie, pierwsze opisy wspólnoty chrześcijan, wszystko mieli wspólne. Jeden duch, jedno serce ożywiało wierzących. Co kto miał, przynosił do wspólnego, nie? To tak się zaczyna. Tak się zaczyna. A potem co jest? Potem się pokłócili o kasę. Pokłócili się o kasę, już jest rozłam, już się zaczynają, już się zaczynają e, niesnacki pomiędzy braćmi. Nie? Nie da się, tam gdzie jest, tam gdzie jest człowiek, tam jest nędza. Nie da się wprowadzić e, jakiejś ogólno przyjętej zasady sprawiedliwości, która by satysfakcjonowała wszystkich. Jedynie co może wyrażać miłość, to jest to, co mówi Benedykt, znosić siebie nawzajem z najwyższą cierpliwością i okazywać szacunek. I okazywać szacunek. To znaczy, że ja nie jestem sędzią mojego brata, ale Pan jest sędzią nas wszystkich. Przypowieść o zabłąkanej owcy nawiązuje do mm, takiego tekstu z proroka Ezechiela, w którym Ezechiel mówi: oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę. Ja sam. Ja sam będę się o troszczył. Ty się za bardzo nie troszcz. Ja sam będę się troszczył o moje owce. I to jest właśnie dokładnie to, co mówi Jezus. Zostawia, On sam zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć i idzie szukać tej jednej. On sam. Dobrze, żeby zdać sobie sprawę z tego, że walka, jaką toczymy w życiu tak naprawdę, to jest przede wszystkim walka o miłość. A wyraźnym znakiem tej miłości to nie są ckliwe słówka, nie są uczucia, nie są deklaracje, nie jest, nie jest ciągłe zaciskanie zębów i mówienie, że wszyscy są piękni i wspaniali, tylko szacunek, który jest okazywany wszystkim. Szacunek, który jest okazywany wszystkim. Dlatego, że cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Karol de Foucauld był nieustannie błogosławiony zresztą, nieustannie był przerażony tymi słowami, że to jest aż tak realne. Szanować wszystkich, niezależnie od preferencji personalnych, niezależnie od emocji, niezależnie od lubienia, nielubienia, niezależnie od tego wszystkiego, co się ze mną dzieje, mogę to zrobić. Mogę to zrobić, dlatego że życie jest walką o miłość. To miłość ma, nasza musi stanąć na wysokości różnych sytuacji, w których przychodzi nam się znaleźć.
To tutaj się to sprawdza. Także jak często tu powtarzamy w Lubiniu, nasza praktyka duchowa, nasza medytacja, nasze przebywanie, nasza droga, którą podejmujemy, to jest droga, która ma prowadzić do poszerzenia serca. Ale ono się nie sprawdzi tutaj na sali. Ono się nie sprawdzi u siebie w pokoju, myśląc o tym, jaki jestem wspaniały i kochający wszystkich. Ono się sprawdzi w tej sytuacji życiowej, która jest najbardziej wymagająca, w takim spotkaniu, które jest bardzo wymagające, które nakazuje mi właśnie przekroczyć to, co jest tylko takie bardzo moje i emocjonalne i okazać szacunek. I okazać szacunek. Z taką dużą cierpliwością. Ja mi jak czasami brakuje cierpliwości, że teraz już mam metodę. Idę se pobiegać. E, ale czasami jest tak, że spotkasz człowieka, który jest po prostu upierdliwy i już, już jesteś na granicy, nie? Już by się chętnie chciało powiedzieć to ostatnie słowo i wtedy idę pobiegać i wracam i troszkę jest lepiej. Nie? Że mogę jeszcze, jeszcze nie od razu zareagować w taki sposób czysto emocjonalny i egoistyczny. Pamiętajcie, żebyście nikogo nie obdarzali myślą ściągającą w dół. Katafroneo, tak mówi Jezus. Nikogo nie obdarzajcie myślą ściągającą w dół, tylko zawsze anafroneo, do góry. Czyli okazywać szacunek. Bo Benedykt przypomina omnes homines honorare. I to jest non-violence w praktyce. To jest non-violence w praktyce. <clears throat> Jak się zastanawiamy nad tym, jak to można wprowadzić w życie, no to właśnie w taki sposób, nie? I jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że my mamy możliwość do działania, które jest niezależnie od tego, co odczuwam, bo mam prawo odczuwać to, co odczuwam. Mam prawo odczuwać zniechęcenie, mam prawo odczuwać wkurzenie, zniecierpliwienie. Ja mam prawo do tych uczuć. Mam prawo, ale ja wcale nie muszę za nimi iść. Wcale nie muszę determinować mojego działania poprzez to, co czuję, poprzez moje preferencje personalne, poprzez cokolwiek innego. Ja mogę, niezależnie od tego, kto stoi przede mną, niezależnie od tego, jaką sprawuje funkcję, czy co robi, e, okazać mu szacunek. W jakikolwiek sposób. Czy przez słowo, czy przez gest, czy przez to, że zatrzymam się na chwilę. To jest, to jest, stoso- nie, to jest niestosowanie przemocy na, na co dzień. W taki najprostszy sposób. Najprostszy sposób. Dotyka wszystkich. E, można praktykować w dużych dawkach, proszę stosować często w różnych okolicznościach życia e, i przypominać sobie, przypominać sobie o tym.
Dlatego, że nasza walka życiowa jest walką o miłość, a egoizm jest bardziej spontaniczny niż miłość, dlatego miłość wymaga trudu. To tyle na dzisiaj.